Dzień dobry drodzy widzowie i drodzy uczniowie. Dzisiaj taka będzie krótka pogadanka, ale mam nadzieję, że będzie dla Was interesująca. Podzielę się swoim odkryciem turystycznym, a jednocześnie tutaj mam na uwadze moich uczniów. Odniesiemy się do tych lekcji wcześniejszych, gdzie mówiliśmy o na przykład neoklasycyzmie, o takich zabytkach, które nawiązywały do historii, o takich zabytkach niezupełnie oryginalnych, które tylko wzorowały się na poprzednich epokach. A dzisiaj podzielę się właśnie z moim prywatnym odkryciem, którego dokonałem w ten weekend i szczerze mówię, że ja tam już to dawno powinienem odkryć i nie wiem, dlaczego to się tak późno stało. Zwłaszcza, że przez miejscowość tą przejeżdżałem przynajmniej 100 razy i tutaj nie skłamię, dlatego że kiedyś tam nawet zdarzyło się, że przejeżdżałem rowerem, jechałem jeszcze dalej na północ, ale oczywiście nie skręciłem 50 metrów od drogi, może 100, a zobaczyłbym coś niesamowitego. I dzisiaj właśnie Wam opowiem o tej miejscowości, ponieważ jest ona bardzo ciekawa. O tej miejscowości, bo nazwa była mi znana oczywiście, przypomniał mi i powiedział, że warto tam pojechać, zatrzymać się i pooglądać ciekawe rzeczy. Mówił mi nawet sąsiad z mojej kamienicy, także serdecznie tutaj pozdrawiam mojego sąsiada Krzysztofa, też motocyklistę, bo dzięki niemu właśnie tam postanowiłem, że koniecznie pojadę i nie rozczarowałem się. Miejscowość ta znajduje się blisko, także śmiało myślę, że można tam dojechać, już nie mówię o samochodzie, ale na niedzielną przejażdżkę motocyklem, motorowerem. Rowerem może trudniej, ponieważ nie polecam tej drogi, która jest fantastyczna, oczywiście jest fajna, całkiem przyzwoita, może fantastyczna to za dużo powiedziane, ale jest przyzwoita, ale jest tam duży ruch, zwłaszcza ciężarowy, ponieważ jest to na trakcie tak zwanym Katowice-Poznań, więc jest to o dużym natężeniu droga, a jednak jest ona wąska i na przykład rowerem jadąc przy tej drodze byłoby niebezpiecznie. Ale być może udałoby się opracować jakąś trasę, która być może byłaby trochę dłuższa, ale nie prowadziłaby właśnie tą główną szosą, tą jedenastką i być może można w bezpieczny sposób na rowerze dojechać. Ale to trzeba by było po prostu sprawdzić, czy taka możliwość jest. Natomiast jeśli byśmy poruszali się motorowerem, nawet małym właśnie 50 czy motocyklem, to jest to super trasa na przejażdżkę.
Z mojej okolicy i też dużej części z Was, czyli z Lublińca, to jest tam około 50, może 60 kilometrów. Trzeba by dokładnie sprawdzić, ale w każdym bądź razie jest to rzut beretem. I mam tutaj na myśli miejscowość Byczyna. Miejscowość mała, ale o bardzo bogatej historii i tutaj zachęcam Was, żebyście sięgnęli do linku pod filmem i przeczytali, chociażby właśnie z Wikipedii, miasto, które ma niesamowicie barwną i udokumentowaną historię i do naszych czasów przetrwało w bardzo ciekawej, średniowiecznej formie. Mało miast dotarło w takiej formie do naszych czasów. Słuchajcie, mamy praktycznie w 100% zachowane mury miejskie, mury obronne. Mamy dwie wieże, dwie baszty obronne i mamy trzeci taki, pewnie teraz nie mówię fachowo, wyleciała mi ta nazwa z głowy, ale taka trzecia to jest nie wieża, tylko taki bastion. Tam jest w tej chwili restauracja, bardzo ciekawa, o ciekawym wystroju, więc jest to też ciekawe do zobaczenia. Natomiast w obrębie tych murów jest bardzo dużo ciekawych budynków, właśnie o takim charakterze średniowiecznym. Przy murze od wewnętrznej strony tak jakby schowane małe domki, bardzo niektóre w tej chwili przepięknie odrestaurowane, ukwiecone, mają jakieś tam ogródki, po prostu jest tam bardzo malowniczo, co też sprawia, że właśnie w tym mieście odbywają się rokrocznie plenery malarskie, gdzie malarze właśnie też są zachwyceni atmosferą tego miasteczka i dlatego tam zjeżdżają. A więc te budynki są tam bardzo ciekawe, niektóre malutkie, takie wręcz jakby chatki przy murze, ale są też większe, okazalsze kamienice, niektóre w klimacie właśnie takim średniowiecznym, inne w barokowym. Jest co oglądać. I dodatkowo jeszcze w obrębie tych murów mamy przepiękny ratusz. W ratuszu też jest świetna restauracja. Wiem, jadłem tam, słuchajcie, świetnie przyrządzoną rybę, to był łosoś. Moja żona tam jadła sobie takie bardziej pospolite danie, czyli gyros z frytkami, ale i to było świetnej jakości. No i dla pełnoletnich można też skosztować regionalnego piwa, też warzonego, przepraszam, chciałem powiedzieć pędzonego, a pędzi to się bimber, warzy się piwo.
Warzonego w okolicy miejscowego piwa. To wszystko można właśnie na tym rynku. A ta restauracja druga, poza tym, w tym bastionie, jest właśnie na rynku, w ratuszu, przepięknym ratuszu. I jeszcze poza tym jest tam oryginalny kościół ewangelicki. Być może to pozostałość po najeździe husytów, to też możecie zobaczyć, co ci husyci byli w historii Byczyny. Być może, tego nie wiem, ale jest to tam kościół ewangelicki, w każdym bądź razie gotyk. Gotyk, widać to po cegle, po wielkości cegły, widać to po ułożeniu. Też możemy się dopatrzyć na tych murach, że część wyraźnie jest starsza, ponieważ jest budowana z kamienia, świetnie tak ciekawie układanego, a część później dobudowana jest z cegły tej gotyckiej. Więc mamy gotycką świątynię, mamy też barokową. To wszystko w obrębie niewielkiego miasteczka. Naprawdę, słuchajcie, tutaj w naszym pobliżu to jest to, można powiedzieć, taki skarb, takie miasteczko, że to się zachowało. Pomimo burzliwej historii właśnie, najazdów jakichś czy licznych pożarów. To przetrwało do naszych czasów. No i oczywiście II wojny światowej. Także fantastyczne, polecam Wam to. Linki w opisie i też, słuchajcie, zachęcam Was do tego, żebyście w komentarzach, kto może, kto ma konto na YouTubie, napiszcie, może wy znacie jeszcze jakieś fajne miejsca, które na przykład ja wielokrotnie pomijałem i nie widziałem, że tam jest coś ciekawego, a może mi coś polecicie. Takie właśnie znane, nieznane miejsca, prawda? Bo mogą być nam znane, znamy przecież mapę, czasami przez coś przejeżdżamy, a wystarczy skręcić w jakąś drogę i za kilkadziesiąt metrów coś ciekawego ujrzeć. Aha, a ja wam do końca jeszcze nie powiedziałem. No właśnie, to nie tylko to miasteczko. Jeszcze niedaleko, dosłownie może 3 kilometry od Byczyny jest w małej miejscowości, nieopodal takiej wioseczki, jest, słuchajcie, zalew, a przy zalewie, takim bardzo ciekawym zalewie, może takim troszeczkę dzikim, z takimi szuwarami, nie wiem, czy tam jest jakieś miejsce do kąpania, tego nie sprawdziłem, ale widziałem, że tam jakieś przyczepy kempingowe się gdzieś tam w tych szuwarach rozmieszczają, więc naprawdę jest tam ciekawy, jakieś zejścia ciekawe są do wody. Przy tym ciekawym, malowniczym zalewie jest, słuchajcie, prawdziwy gród rycerski, drewniany, wiecie, taka twierdza drewniana, warowna z takiego wczesnego średniowiecza, takiego jeszcze przed gotykiem, <laughs> przed sztuką romańską. Ale jest to zbudowane niedawno, bo to zdaje się było w 2007 czy 2008 roku oddane do użytku.
Ale niesamowity klimat i tam na tym właśnie, w tym grodzie można bardzo często trafić na różne imprezy rycerzy, którzy tam, wiecie, mieczami się dla rozrywki łoją po głowach, ale są w tych strojach, różnych zbrojach, dziewczyny, kobiety w strojach średniowiecznych, różne rzeczy tam się wytwarza, można zobaczyć jakieś tam machiny, słuchajcie, wiecie, oblężnicze. To wszystko tam można zobaczyć, bo tam ci pasjonaci bardzo często się spotykają, właśnie tworząc ten średniowieczny taki klimat. Więc warto też zobaczyć na przykład na ich stronie internetowej jakiś kalendarz wydarzeń, czy akurat na przykład kiedy byśmy zaplanowali odwiedziny Byczyny i tego grodu pobliskiego, czy jakaś fajna impreza tam się nie dzieje, bo tam również nawet są na przykład jakieś zloty motocyklowe, więc na przykład ktoś mniej się interesuje rycerstwem, a może interesuje się dwoma kółkami, więc przyjechać sobie właśnie wtedy w takim terminie, żeby coś ciekawego się w tym grodzie też działo. Także to z mojej strony wszystko. Taka zachęta, słuchajcie, do szukania właśnie ciekawych miejsc, do szukania zabytków niesamowicie ciekawych, które są w naszych okolicach. Trochę po tym wszystkim, całej tej akcji, słuchajcie, wiecie, z tą zarazą, tak nam się trochę też oczy otwierają na najbliższą okolicę, żeby ją pozwiedzać, żeby ją poznać. Więc ja czekam, kochani, piszcie w komentarzach o waszych propozycjach. Może ja je akurat znam, ale to w niczym nie przeszkadza, żebyście się podzielili z innymi widzami, z innymi uczniami na temat właśnie, co warto zobaczyć zabytkowego w naszej okolicy, gdzie jest pięknie, może jakiś pałac gdzieś schowany w jakiś, wiecie, w jakimś zarośniętym parku, może jeszcze coś innego. Czekam, nie sugeruję. Na pewno znacie takie miejsca i macie jakieś swoje propozycje, swoje pomysły, którymi się chcecie podzielić. Kochani, to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia. Jesteśmy w kontakcie. Trzymajcie się. Hej!